Jakaś jaskinia tutaj była. Oj, nie mogę nic. Tak, a trzeba wcisnąć ten. Jaskinia tutaj była, nazywa się jakaś ten. Wcisnąłem ludzikowi kluczyk i sprawdzimy sobie, no bo w sumie co tu jeszcze innego w tej grze można robić. Są pytania o Steam Deck. Steam Deck niestety to jest tak jak zawsze jak Volvo, które jest małą firmą i nie ma jakichś tam wielkich zakładów produkcyjnych. Jest to samo, co było na przykład z niewypalonym headsetem, moim zdaniem Steam Valve Index. O. To znaczy, no nie wydalają z produkcją, tak? Niestety, przykra absolutnie sprawa. Aha, i tutaj mam taki wichajsterek latarnię. Mały startup to jest. Czy teraz jest troszkę problemów, żeby tam chipy wyprodukowało dobrze i tak dalej. Okej, tu jest boss po prostu. Tak, ten materiał może być krótki, bo się okaże, że go nie pokonamy. Witamy, Miyazaki i jego ulubione zagadki, czyli nic nie jest takie proste. Mhm. Krewka. Nawet nie sprawdzam, gość będzie miał mniej szczęścia i spadł. Wy jesteście kim? Pieskami? Tak, wszystko okej? Na oko pieskami. Nie jesteście nic warci pieniędzy, nie z tego co widzę. Dobra, podejrzewam, że oni są generowani przez tą ośmiornicę z pupy. Tak, bo już znamy te zagadki Miyazakielskiego. Tak i tak, super. Ekstra, dobra. Czy włączyłem na to? Tak, włączyłem, jest bieda. Niestety, jest tragedia. Jak coś, to nie wpłacać oczywiście. Więc jeszcze raz, musimy sobie przypiąć zegarek. Widziałem, że tutaj jest boss, tak? Nie. Aha. Dobra, niestety nie będziemy cheatować. Pójdziemy tak, jak Miyazaki chciał. Czyli zejdziemy tą dziurą. Tam gdzieś jest ten...
300 złotych mi dajesz. Ten cień tam na górze. Ciekawe, czy to jest coś ważnego. Kwiatki. Fajnie, bo ciemno. Żylasty liść. Okej, tu jesteśmy w tym miejscu. Tak. Dobra, szczerze, nie chcę się za bardzo tego eksplorować. Ale czy mam wyjście? Moment, moment. Tak, bo tutaj dojdziemy do miejsca, z którego przyszliśmy. Tam jest ta dziura. Okej, nie, no, tam musimy się wrócić. Dobra, mimo wszystko. Patrzę, coś na czacie było ważnego, ale chyba nie. Czyli tak, zejście tędy i sprawdzanie, co w tej jaskińce jeszcze jest. Wiadomość. Czy korzystaliście z craftingu? Pyta. Kto to zapytał? Xerxes. Zapomniałem, że istnieje crafting. Dziękuję za przypomnienie. Kiedyś jeszcze na przykład pamiętałem o tym, że jest crafting, bo zbierałem jakieś przepisy. Jak tu pięknie. Złoty rum. Łuk runiczny. Krystaliczny mech jaskiniowy. Super, to nie koniec wspaniałych rzeczy, run bohatera. Czy jakieś 200 zł? W skrócie nie warto niczego tutaj. Czy jesteś dumny z hojności widzów? Tak, bo sorry. Żeby nie było, tylko jest prawdziwy. O dziwo Miyazaki zrobił prawdziwy full screen. Tak, jak ktoś coś napisał, już się odnoszę. Tak, zalogujmy się. <laughs> Kontynuuj z Twitchem. Sekundę, to nie do końca wypali. Dam, to jest ekran zły. Chyba z YouTube'em się teraz loguję. Aha. Strumienie z Ruczaju.
Okej. Przepraszam, że tak. Kuzyn był, nie szanuję Elden Ringa, pozdrawiam, ja też nie. Dobra, Bartnator subskrybował, Mikita Winiczuk subskrybował, Szpilmaster, Bukowski, super. I AMD, ciekawe czy ona Nvidia. AMD stworzyło tego, Steam Decka poniekąd. Czyli to odfajkowane, to odfajkowane. Super, sorry. A, dałem escape, jakby była pauza w tej grze, ale to nie ma znaczenia. Że unsubów nie podaje, powinno podawać, to jest prawda, unsuby są ważniejsze niż wszystko. Chyba ludzie już, którzy mieli unsubować, czy ci, którzy mogą unsubować, to już unsubowali, reszta już nie pamięta o tym kanale. Tak. Człowiek. Tak? Tylko coś tam się mu dzieje, jakiś problem. Znowu na krwawienie, nie? Jak tutaj się wchodzi? Jezu, to jest tak pokraczna ta walka. Jest tak, którym się dawało? O, tak, dobra. Chodź, ludziku. Ech, to jest niestety chromosom bonusowy fighting. No chodź. Oni są totalnie nieodporni na podskok. Na słynny odskok, doskok. Oni są zbyt głupi. Tak samo tamtego poprzedniego pokonałem, tego jego klona. Czemu się nie leczył? Ech, pewnie... <laughs> Z ciekawostek. Miyazaki się pomylił i jak była ta ściana, która trzeba było ją uderzyć 500 razy, żeby się otworzyła, to był błąd. Na stówę to jest, nie, tam wiesz, no to przecinków w tym kodzie pewnie nie ma. Nie ma komu tego sprawdzić, pewnie jest część po japońsku, część po tym, daj spokój, to nic nie działa. Tak? Tak, tak jak zwieracz przy tak miało być. Pieski się bawią. X-em się chodziło po cichutku, nie? Żeby nie obudzić piesków.
Gdzie Cthulhu małe śpiące? Tutaj. Dobra, i już pieski częściowo zdechły. <laughs> Będziemy mieć 1000 złotych z tej jaskini. A, że narzekanko, cały czas jest narzekanko tutaj. Dzień dobry, dobry wieczór. Jak ktoś tutaj chce się połączyć w znudzeniu panem Miyazakim, to oczywiście zapraszam. Okej, no i tutaj niestety prawdopodobnie boss. My jesteśmy nieprzygotowani. Mamy 1000 złotych do stracenia. To ty? Wszystko okej? Zadzwonię, czekaj. Tak, go trafiłem. Okej, no to niestety tak, to żeśmy się nie spodziewali. Tak. Okej. Kocham, kiedy właśnie tak boss daje ci znać, jak się z nim walczy. On jest chyba nowy w miarę, tak? <clears throat> Czy są komary w Krakowie? Chyba jeszcze. <clears throat> Możliwe, że są, ale no to ciężko ocenić. Dobra, teraz jak do nich najlepiej dojść? Czyli tak, prosto, prosto, w lewo. Dziurę ominąć, zejść tędy. O Jezu. Po tym tutaj. Chyba tu nieźle. Turli, turli tutaj. Potem tędy, tędy. Prosto, prosto. Źle. Oczywiście hitbox, hitbox porn, czyli... Aha, trafiają. Ach, Miyazaki, Boże.
Aha, to jest wszystko, to jest iluzja z pupy, dobra. Jakiś syf. Jezu, ten... Czyli to jest też cheat, tak. <clears throat> Też jesteś sklonowanym dzieckiem. Kocham, kiedy nie doskakuję. Jezu, to jesteś ty! Bo teraz cię poznaję, tak? Walczyliśmy z tobą, tylko byłeś w innej stronie. Jezu, nie. Miyazaki, nie. Wtedy miałeś pewnie dwa ataki trochę inne, tak? Boże, nie. Jezu, jakie to jest smutne. Jak takie coś można zrobić? O, Jezu, umieranko. Aż myślałem, że go dorwę, miał nieśmiertelność, a teraz nieśmiertelność wtedy. A, to jest ten... Że mam debuffa. Tak, mam to gdzieś. Tak mówię całkiem szczerze. Wiem, że to jakiś debuff wchodzi, jakaś tam kropeczka jest ten, to nic nie zmienia. Tak, ja mam tam 5% mniej zdrowia. A, nie wiem, czy też warto tą dziurą spaść tutaj. Tak.
Spaść tutaj i spaść tu. Tak, witaj, witaj. 5% to dużo, super, kocham to. Tędy, tędy, da, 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 da. Fajnie, fajnie. Łyknij sobie. Jezu, po prostu... Tak, dokładnie, słychać wycie. Zadzwonię, dobra? Jezus, szkieletony walczą, nie, Boże, jakie to jest upośledzone wszystko. Jezus, chłopaki, co by was powaliło? Tu macie bossa. Jezu, gość mi wachluje. Boże, jaki to ma zasięg, co ja miałem wtedy zrobić, tak całkiem szczerze? A skończyło się pićko, super. Pij to jeszcze.
I teraz co, odrodzi się, bo jest jeszcze ten robak, tak? Żeby było fajnie. Ta. To jest ten z tego całej krainy, z tego kościółka, nie? Taki grubas. Okej. Nie? Boże, ale to jest smutne. Boże, jakie to jest smutne. Okej, skończymy. Która jest? Jest 23:20, mamy coś tam 30 minut. Nie, no to jest smutne. W sensie, lubię, wiem, że dla speedrunnerów to jest fajne, tak? I dla bossrunnerów, którzy lubią walczyć z tymi samymi bossami non-stop, to jest pewnie fajna zabawa, ale to jest kurde, no walczyliśmy z tymi ludźmi. Ten z wioski, ten z kościoła. To już wszystko było. To jest gość, tak, to jest gościu z wioski bab, a drugi jest z kościoła i teraz po prostu Miyazaki wpadł na genialny pomysł. Będziesz miał więcej oryginalnych bossów, jak boss będzie się składał z dwóch części, tak? Bo nie możesz powiedzieć, że ten boss już był. Skoro boss składa się z dwóch elementów teraz, albo do dwóch elementów, to znaczy, że możesz mieć więcej oryginalnych bossów. Tak? Bo nie było, tego bossa nie było. Tak? Połączenia bossa z wioski i z tego jeszcze nie było. To jest oryginalny. No? Tak, trzy to z trzech bossów. Oj. Nie, no to jutro dokończymy. Dobra, na razie uwaga, cięciunio. Dzięko, dzięku.